Niektóre nowotwory jajnika są w jasny sposób związane z endometriozą. Należy do nich rak jasnokomórkowy i rak endometrioidalny jajnika. Jest to związane z, ze specyfiką materiału genetycznego danej osoby. Prawdopodobnie nie ma sensu wchodzić w tej chwili w rozważania genetyczne, niemniej jednak taki związek udowodniono. W leczeniu operacyjnym endometriozy chodzi nam o to, żeby odtworzyć stan anatomiczny i czynnościowy narządu rodnego i pozostawić go w formie funkcji takiej, do której został stworzony. Niemniej jednak niektóre postaci endometriozy wymagają wręcz myślenia o operacji, którą nazywamy operacją destrukcyjną. Ta operacja polega na usunięciu narządu rodnego. Forma szczególna endometriozy, adenomioza, czyli występowanie endometriozy w obrębie mięśnia macicy, w postaci rozlanej nie zezwala na wybranie operacji oszczędzającej. Nie ma możliwości, żeby z wnętrza mięśnia macicy wydobyć szereg ognisk endometriozy i doprowadzić w czasie operacji do zachowania integralnej funkcjonalności macicy. Wtedy jedynym sposobem jest operacja usunięcia macicy.